No cześć, cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj znów z wami jest Wiktor i zdecydowaliśmy dzisiaj przyjechać do wsi Rogalin, do tych sławnych dębów, trzech dębów, Lech, Czech i Rus, i pokazać wam, co tu, jak to wszystko wygląda. Tu znajduje się taki pałac z tyłu, jak widzicie, teraz pokażę wam go. I taki teren tu jest piękny i zobaczymy, czym on nas może zaskoczyć. Teren jest przepiękny po prostu. Muzeum Pałac w Rogalinie, oddział Muzeum Narodowego w Poznaniu. No i oczywiście, że interesuje mnie nie tylko ten pałac, ale co jest wokół niego. A wokół niego jest taki mościk. I zobaczcie, co jest tam na dole. Mimo wszystko tu jest bardzo czysto, bardzo. To oczywiście, że zaskakuje mnie, że tu utrzymają po prostu wszystko w czystości, oprócz tej rury. Ale zobaczcie, jakie jest piękno. Zobaczcie. Coś podobnego nie widziałem jeszcze w swoim życiu, <laughs> żeby był taki pałac, a przed nim po prostu taki teren z drzewami i z trawnikiem. Wow, już mogę sobie wyobrazić, jak to wyglądało 200-300 lat temu. Nie możecie sobie wyobrazić, jak tu pachnie jasminem. Idziesz po prostu, ja nie wiem, gdzie on jest, gdzie on rośnie, ale wokół <laughs> pachnie po prostu tym jasminem, po prostu taki jest zapach.
Tak ten pałac wygląda. Tak półkrągiem on był pobudowany. No a tu właśnie przed nim taki teren zielony z wielkimi drzewami. Zobaczcie, jak to wygląda. Wow, nie? Chyba nie? Super. Zobaczcie, jakie tu drzwi. Wow, rycerz. Rycerz i go szczyt. Super. Co mi podoba się w Polsce, że teren wokół jakiegokolwiek zamku albo pałacu jest do odwiedzania bezpłatnie. Czyli po prostu możesz sobie spacerować i nie przejmować się tym, że z ciebie będzie pobrana jakaś opłata. Bo u nas to w Związku Radzieckim, w tych krajach naszych, za wszystko po prostu biorą opłatę. Tu opłata idzie tylko w środku, czyli jeżeli chcesz odwiedzać na przykład jakieś pokoje, czyli w środku, to tam tak, tam musisz zapłacić i to nie będzie jakaś taka okrutna, wielka opłata, płata tylko może tam z 5-10 zł i tyle. I to bardzo mi podoba się, czyli w Polsce jest zrobione dla ludzi, dla państwa, dla obywateli, czyli można po prostu przyjechać gdzieś pospacerować i zobaczcie, i cieszyć się takimi widokami, czyli to jest państwowe, dla ludzi. I to bardzo mi podoba się w Polsce. Nie to, co ja tam jakiś, <laughs> wiecie, że jestem żadnym jakimś za 5-10 zł, ale to po prostu dziwnie, że można po prostu przyjść i bezpłatnie pospacerować, oddychać świeżym powietrzem i pocieszyć się takimi pięknymi widokami historii Polski. To bardzo, bardzo wielki plus dla Polski, dla ludzi. A tu zobaczcie, jakie są drzewa.
Tak pałac wygląda z tyłu. Oprócz przedniej części on ma jeszcze tylną część. I tu też jest takie wejście. Wow. No. Żyli oni oczywiście, że bardzo bogato. Zobaczcie, jakie tu są tereny. Takie, wiecie, warstwowe. Pierwsza warstwa, druga, trzecia. I wszędzie rosną drzewa. Różne, różne drzewa. Lipy. Zobaczcie, jakie lipy. Ja nie wiem, dlaczego oni tak skształtowane. No na pewno nikt ich tak nie formował. To tak oni rosną, nie wiem. Popatrzcie na te lipy. Kto ich tak kształtował? Dlaczego dokładnie takiego kształtu oni? Popatrzcie. <laughs> Jakie drzewa. Popatrzcie, jakie tu są kuści wysokie. Jak oni sformowane, ukształtowane. Jak labirynt jakiś. Popatrzcie. Takie wzgórze tu jest. Nie wiem, co tu było w dawnych czasach, ale coś było na pewno. Coś tu stało. I wokół tego wzgórza są takie labirynty z kuszczej zrobione.
Słuchajcie, więcej niż dwa.
Lata już mieszkam w Polsce i myślę, że Wielkopolska, nie tylko Polska, ale województwo wielkopolskie może jeszcze ma czym mnie zaskoczyć. <laughs> Bo za 2 lata jeszcze tak mało odwiedziłem miejsc przepięknych. Nie tylko w Polsce, ale w województwie nawet wielkopolskim. Tyle jeszcze jest do odwiedzania. Tak wyglądają te labirynty. Popatrzcie, jakie tu są wielkie, wysokie drzewa, ukształtowane w takim kształtem równym. Tu coś było, nie wiadomo co, okrągłe.
Popatrzcie, Boże, ja jeszcze takiego nigdy w życiu nie widziałem. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Wow. Nie wierzę, że to też znajduje się w Polsce. Latami, dziesięcioleciami ich po prostu obcinali i zobaczcie, oni stworzyły taką koronę. Taką tam z góry, taką całą warstwę liści. <laughs> To na pewno jest jakieś cudo stworzone ludźmi. Bardzo dziękuję moim subskrybentom za polecenie tego miejsca. Nie żałuję ani kropli, że przyjechałem tu. Zawsze jestem gotowy na coś nowego, żeby popatrzeć, oglądać coś nowego i dowiedzieć się czegoś nowego. Widzicie, ich po prostu obcinają, bo tu na dole widać, że trochę obciąte takie liście, a tam z góry jeszcze nie. I w taki kształt ich robią po prostu w równej, równej. Punkty widokowe, dęby, idziemy tam. Punkt widokowy. Przypomina mi to dzieciństwo, Ukrainę. Drzewo akacji widać, że jest bardzo, bardzo stare, bo akacja bardzo, bardzo powoli rośnie. I na pewno to drzewo ma 150, a może nawet 200 lat.
Kamera tego nie może po prostu pokazać, jakie to jest wielkie drzewo, akacja. To trzeba patrzeć własnymi oczami. Jeszcze jeden punkt widokowy. Zobaczcie, jaka tu jest pokrzywa. 1,5 metra ma wysokości. Czy wiedzieliście o tym, że pokrzywa oczyszcza naczynia krwionośne? Ja piję je już, no, ją piję już, nie wiem, gdzieś z 5 lat na pewno. Ale nie tak często, ale czasami, czas od czasu. Bardzo, bardzo oczyszcza krew i krwionośne naczynia. Tu zaczynają się dęby. Wielkie, wielkie dęby. Zobaczcie, jaki tu jest las. Wow, dębowy. Samo dęby. <laughs> Nawet tu taki zapach jest inny w tym lesie niż w innych lasach. Zobaczcie. Wow. Te dęby mają gdzieś lat 200 na pewno. Wow, no właśnie podchodzimy do tych dębów. Lech, Pech i Rus. Zobaczcie, nie możecie sobie wyobrazić nawet. Oni tam w ogrodzeniu stoją, bo to też wielki, ale to nie ten. A tam, wow, o, oni są stare już biedne. Już liście nawet mają za mało. <laughs> Możecie sobie wyobrazić, 800 lat mają, 800. Tyle ludzi nie żyją i nikt tyle nie żyje oprócz przyrody, kamienia, góry, morze i tak dalej. Ale żeby rośliny tyle żyli? Niebywałe. Nie. Na kamerze tego <laughs> nie zobaczycie. To trzeba patrzeć własnymi oczami, jaki on jest wielki, ogromny.
Żadnych tablic nie ma. Nie jest napisane, kto z nich Lech, kto Pech, kto Rus. Ale ten po środku już suchy jest. Biedny, już zmarł. A tam nawet postawili takie podpórki pod gałęzie, żeby oni nie spadli. Grzeją się na słońce. Przyroda. Popatrzcie, tyle ich tu. Obozy, całe obozy. To u nas się nazywają ich soldatiki, żołnierzyki. Nie wiem dlaczego. Czerwone takie. Jeszcze takiego też nie widziałem. Słuchajcie, za każdym razem, kiedy gdzieś wyjeżdżam i patrzę, oglądam coś takiego, czego wcześniej nigdy w życiu nie wiedziałem. Ponieważ każdy wyjazd, gdzie by to nie było, w jakikolwiek kraj, w jakiekolwiek miasto albo wieś, oczywiście, że daje nam coś nowego do odwiedzania, do oglądania, coś nowego. Gdzie by ty nie był, gdzie by ty nie wyjeżdżał, coraz gdzieś coś nowego, oczywiście, że oglądasz, popatrzysz i dowiedziesz. Biedny, już jedna część spadła, a druga jeszcze stoi. A dlaczego nie ma tablic nijakich, żadnych, gdzie jest napisane, kto jest Pech, Lech i Rus? Po legendzie oni tu spotkali się. Lech, Czech i Rus. Spotkali się i rozmawiali. Rozmawiali oczywiście, że każdy w swoim języku, ale rozumieli sobie, bo to są słowiańskie języki. I oczywiście, że i Czech, i Polak sobie zrozumieją, ale Rus już raczej nie. Ale kiedyś to może był jeden język albo podobny.
No ale tu jest jakaś tablica, nie wiem dlaczego ona jest taka stara i nieatrakcyjna. To Czech właśnie, obwód 7,26 metrów. To właśnie Czech. Tam tablicy nie było. No a tam zaraz zobaczę, kto to jest. A tu jest Rus. Obwód 9,26 metrów. Rus jest samym największym drzewem. A to jest Czech, a Lech biedny jest samy. A nie, Czech w ogóle zmarł już, wysychanął. A Lech tam połowa tylko została się. A Rus jest najmocniejszym, bo to jest Rus oczywiście, że Rosja. <laughs> Największym drzewem. <laughs> A ten dęb ja mogę nazwać Mołdawianin, bo on jest też taki wielki, mocny. Stoi tu sobie osobno i niech będzie z Mołdawii. Zobaczcie objemność tego Mołdawianina. Wow, jaki on jest wielki. A, tak nie widać, jaki on jest, na ile on jest wielki. Ogromny po prostu. Tego nie widać, tak. I jeszcze jeden dąb. Wow. Co za dąb? Edward. Dąb Edwarda. Obwód 6 metrów. Pomnik przyrody. Wow. Na pewno ma, no może nie 800 lat, a gdzieś 500 lat. Wyobraźcie sobie tylko 500 lat, a może i 600. No co, moi drodzy, jak zawsze skończyła się nasza kolejna podróż i mogę powiedzieć tylko jedno, że jak tylko gdzieś wyjeżdżasz i coś oglądasz, coś odwiedzasz, to oczywiście, że masz po prostu kupę wrażeń i oczywiście, że to tego warto. Gdzieś wyjeżdżać, coś oglądać i życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Życzę Państwu wyjeżdżać gdzieś, zwłaszcza teraz jest lato, ciepło, nie gorąco i można zawsze gdzieś wyjechać, jak na przykład zrobiliśmy dzisiaj.
My wyjechaliśmy na jakąś godzinkę za 50 kilometrów od domu i po prostu otrzymaliśmy kupę wrażeń, kupę po prostu świetnych emocji i dlaczego nie? Dlaczego nie wyjeżdżać gdzieś tak w taki sposób na godzinkę drugą i coś oglądać i coś czymś cieszyć się. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Do widzenia, moi drodzy. Będziemy w kontakcie. Pa, na razie. Dotychczas jestem zaskoczony, ile w Polsce jest lasu, ile są drzew i jaka jest piękna przyroda. Naprawdę jestem bardzo zachwycony polską przyrodą i w ogóle Polską jak krajem. Rogaliński Park Krajobrazowy, prosto jak Przemięcki Park Krajobrazowy we Włoszakowicach. Trasa Kórnicka, zobaczcie, Stęszew. Jechaliśmy przez Stęszew, Mosinę i właśnie, Rogalinek i tu znajduje się Rogalin, a tu znajduje się już, zaczyna się Park Krajobrazowy. Niedaleko, niedaleko i Poznań tu też 20 km tylko. A tu właśnie jest Kórnik, gdzie byliśmy w poprzednim razem. Kto nie oglądał nasz filmik, proszę zobaczcie na naszym kanale. Jest o Kórniku filmik. Naprzeciwko pałacu znajduje się jeszcze taki mauzoleum. Zobaczcie, jaki on jest przepiękny. Popatrzcie, niby trafiliśmy do Włoch gdzieś albo do Grecji. Wow, co to takiego? To nazywa się kościół mauzoleum. A, to czyli jak kościół. Wow, jakie piękno. <laughs> I to jest w Polsce. Nie we Włochach, ani w Grecji, a tylko w Polsce. Zobaczcie, tylko popatrzcie na to. Jakie tu drzwi. Wow. Bum, bum. On jest zamknięty. Ale zobaczcie, jaka jest ręczka. Boże.
Jakie to stare wszystko. Skąd te drzwi wzięli się? Ciekawy jestem. Jestem ciekaw. Skąd to wszystko? Super. Po prostu super. Super wrażenie. Ten kościół nazywa się Kościół Świętego Marcelina. Kościół został wybudowany w latach 1817-20. Jest kopią rzymskiej świątyni Maison Carrée we Francji, pochodzącej z końca I wieku przed Chrystusem. Aha. W dolnej części kościoła mauzoleum znajdują się trzy sarkofagi, w których pochowani są prezydent Edward Raczyński, Konstancja i Roger Raczyński, a w 93 roku został też tu pochowany ostatni męski potomek rogalińskiego rodu Edward Bernard Maria Raczyński. Czyli na górze jest kościół, a na dole w piwnicy jest mauzoleum. Trzy sarkofagi tam znajdują się. Ciekawe. Rezydencja rodowa Raczyńskich w Rogalinie. Zespół pałacowy w stylu późnego baroku, wzniesiony w latach 70. XVIII wieku przez Kazimierza Raczyńskiego, starostę generalnego Wielkopolski i marszałka nadwornego koronnego na dworze króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Tak wyglądał herb Raczyńskich.